Pana. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Twoje słowo uświęca wszystko. Prosimy, pobłogosław tę tablicę, która będzie nam upamiętniać dyrektora pierwszego liceum ogólnokształcącego świętej pamięci Bolesława Hassa. Spraw, abyśmy spoglądając na tę tablicę coraz bardziej wnikali w głębie Twojej mądrości i miłości, a przez to stawali się świadkami Twojej odwiecznej prawdy. Spraw również, abyśmy częściej zwracali się do Ciebie i Twej szukali pomocy oraz okazywali wdzięczność tym wszystkim, którzy wyświadczyli nam życzliwość i dobroć. Niech pamięć o naszych zmarłych zachęca nas do lepszego oddawania czci Panu Bogu i bardziej sumiennego wypełniania naszych obowiązków względem Boga, Kościoła i Ojczyzny. Prosimy o to przez Chrystusa Pana naszego.